Dzisiaj zaczynam przygotowania do Karpatii. Zmieniam opony na Vittorio Barzo i Mezcal. Nowa linka przerzutki. Czyszczę napęd i w weekend jadę testować rower do Harrachova.
No siema. Drugi dzień przygotowań do Karpatii. Jestem w Harrachowie. Pogoda dość deszczowa, ale w dzień praktycznie nie pada, tylko mokro jest.
No dobra, to trochę o rowerze. Kupiłem go rok temu specjalnie z myślą o starcie w Carpatia Divide. Wymieniłem sztycę na D T Swiss Myk Myka sześćdziesiąt milimetrów i wymieniłem hamulce na Magura Soprt Trial i także tarcze, no bo te sramy levele to była masakra, one w ogóle nie zatrzymywały. A poza tym jeszcze gripy, rogi i to zasadniczo wszystko. Rower spisuje się świetnie, jak na karbonowy rower za teraz niecałe dziesięć tysięcy, to jest naprawdę dobry wybór. A, jeszcze zmieniłem siodełko, ale z tego chyba nie jestem za bardzo zadowolony jeszcze. Cały czas szukam. A jak widzicie, warunki są dość błotniste, chociaż w większości jest sucho, ale trochę kałuż.
Jeśli chodzi o hamulce, to są bardzo fajne. Z przodu cztery tłoczki, z tyłu dwa tłoczki. Mam dwa komplety takich hamulców i nic mi się z nimi nie dzieje. Bardzo fajna modulacja, moim zdaniem zdecydowanie lepsze od X-Techów, które też mam. A do tego cena chyba teraz siedemset pięćdziesiąt osiemset złotych, więc też nie jest jakaś zaporowa.
Kilka słów o samych przygotowaniach. E, zacząłem w listopadzie na siłowni treningiem obwodowym.
przez sześć tygodni. Później zacząłem podnosić coraz większe ciężary, push pull legs i zacząłem chodzić na basen. A od lutego zacząłem, dołączyłem do tego spinningi, najpierw raz w tygodniu, później dwa razy w tygodniu, później jeszcze powiększyłem to i dwa zajęcia pod rząd robiłem i tak do końca marca. Potem zacząłem dłuższe jazdy, takie po sto kilometrów i od połowy kwietnia już zacząłem startować w wyścigach po dwieście kilometrów i chyba dzięki temu też udało mi się zrobić pierwszy raz w życiu Harpagana, chociaż próbowałem już dziesięć razy, to tym razem się udało. I po tych szybkich startach, takich krótkich, które mi nie bardzo pasowały, no bo tam generalnie tempo jest wysokie i to są takie zawody do dziesięciu godzin powiedzmy, dziesięć dwanaście, to potem startowałem w, w Wanodze, gdzie nie ukończyłem z powodu nadwyrężenia ścięgna Achillesa, no ale pięćset przejechałem i potem jechałem tydzień później, niecały tydzień później Pomorską, gdzie mi poszło bardzo dobrze, trzydzieści trzy godziny. Podejrzewam, że miałem super kompensację jeszcze z Wanogi i byłem dość wypoczęty. No potem miałem przerwę wakacyjną i po tej przerwie tak trochę psychicznie przysiadłem, w sensie takim, że wydawało mi się, że już odrobiłem swoje. Wydaje mi się, że mogłem w lipcu troszeczkę mocniej pojeździć. No teraz staram się to troszeczkę nadrobić i robię dwa spinningi tygodniowo. A oprócz tego robię też długie dystanse i raz w tygodniu siłownię. I kończę to wszystko ósmego sierpnia, a jedenastego wsiadam w pociąg i już jadę do Przemyśla. Polecam Harrachów jako miejscówkę rowerową, spokój, cisza, dużo mniej ludzi niż w Szklarskiej Porębie, a bardzo fajne wyjście na Izery i po czeskiej stronie też jest gdzie pojeździć, więc e, dużo moim zdaniem fajniejsze miejsce, jeżeli chce się wypocząć i pojeździć na rowerze.
No, czwarty dzień w Harrachowie, pogoda nie rozpieszcza. Jadę dzisiaj do Świeradowa na single i kończę, żona mi odbiera i wracamy do Poznania. Muszę powiedzieć, że upał zelżał. dwanaście stopni, lato w pełni. Dzisiaj w drodze na single do Świeradowa zwiedzam czeską stronę. Dużo więcej asfaltów, nawet niektóre dobrej jakości, ale widoków nie ma. Jestem cały mokry, odpuszczam dzisiaj single. Jadę na Stóg Izerski i zjeżdżam do Świeradowa. Na razie trzymajcie się.